Hej, jestem Karolina i dzisiaj mam dzień wolny, zresztą jak prawie zawsze, ale z tej okazji chciałabym wybrać się na zakupy, czyli moje ulubione zajęcie. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu mi subskrybenta tutaj i lajka w górę pod moim filmem. Zapraszam do filmiku. A więc oczywiście pierw musimy zdobyć jakieś pieniążki na nasze zakupy. Tutaj są karty mojego chłopaka, zawsze je tutaj zostawia i nigdy nie zauważa, że coś upłyło z konta, a może po prostu nie chce tego zauważać. Jedna jest osobista, a druga firmowa. Na firmowej jest dużo więcej pieniążków, dlatego dziś wybierzemy firmową. A więc jeszcze zanim wyjdziemy, muszę załatwić służących mojego chłopaka. To jest tak zwany szofer, a to jest po prostu służący. Niekiedy przykro mi się patrzy, kiedy muszę ich tak wykorzystywać, ale dam wam bardzo dobrą radę. Po prostu nie myślcie o tym, że są przez was wykorzystywani. Przecież oni po to są.
Ale do czego mnie potrzebujesz?
Czyż nie?
Bo starałem się od dwóch tygodni u Marka i pozwolił mi zrobić dzisiaj sobie wolne, bo mój dziadek ma urodziny.
Co mamy robić w ogóle?
No jak to do czego? To ty jesteś szoferem, będziesz prowadził samochód, a ty jesteś służącym, będziesz nosił torby z zakupami.
No ale to nieważne, zakupy możesz kiedy indziej zrobić.
Nie, zakupy są bardzo ważne.
No ale dzisiaj mam urodziny, prawdopodobnie ostatnie urodziny mojego dziadka i zależało mi strasznie na tym, żeby go zobaczyć.
Oj, tam zdążysz. Jeszcze zdążymy, idziemy.
No jak to?
A więc jedziemy moim samochodem. Jest to mój ulubiony samochód, dlatego że jest fioletowy. Zobaczcie, jaki śliczny. Wam też się podoba?
Piękny, piękny jest.
Samochód jak samochód.
O. Śliczny kolor, naprawdę. A więc znajdujemy się przed moim ulubionym sklepem, czyli Louis Vuitton. Jest to moja ulubiona marka odzieżowa, dlatego że jak byłam mała, to tatuś zawsze kupował mi tutaj ubranka. Niestety najgorsze w zakupach jest to, że nigdy nie wiem, co wybrać. Wszystkie ubrania są tak piękne. Oby też znów nie okazała się taka sytuacja, że wszystkie ubrania już mam wykupione. O! Jaka śliczna torebeczka! Muszę ją mieć! Zobaczcie, ile pięknych ubranek kupiłam. Louis Vuitton i oczywiście Gucci. O! Najlepsze wiecie co jest? Najlepsze jest to, że nigdy w życiu nie musiałam na nie pracować. Wszystko za pieniądze Mareczka. Jak on mnie kocha. O!